Witam Was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj we wsi Kopalino. To jest gmina Choczewo, powiat wejherowski, województwo pomorskie. Jestem teraz w lesie, w którym znajduje się tutejszy cmentarz, współcześnie używany przez mieszkańców Kopalina i Lubiatowa. Przyszedłem tutaj z położonego dosłownie kilkaset metrów dalej w lesie cmentarza ewangelickiego w Lubiatowie, który mogliście oglądać parę miesięcy temu na kanale, macie go teraz w karcie. A w tym odcinku chcę zagłębić się w ewangelicką część tego cmentarza, który możecie oglądać tam za płotem. Zachodnią część zajmuje cmentarz współczesny, natomiast wschodnia część to taki sosnowy zagajnik, który z tego co mi się wydaje był kiedyś cmentarzem ewangelickim, obok którego założono cmentarz parafialny. Zobaczcie, tutaj być może mamy pierwsze mogiły ziemne. Bardzo charakterystycznie usypane, dzisiaj porośnięte jagodami. I widzę już pierwsze pozostałości po cmentarzu. Zobaczcie, stare grobowce. Nie wiem, czy akurat to tutaj, ale widać, że zobaczcie, to są polne kamienie zalane taką zaprawą i z tego powstaje taki nagrobek. Po pęknięciu dobrze to widać. Natomiast tutaj na pewno stary grobowiec, co do tego nie ma już wątpliwości. Dosyć ogołocony, trzeba przyznać. To jest chyba w ogóle przewrócona tablica nagrobna. Bałem się, że nic tutaj nie znajdę, to znaczy, że cmentarz ten obecny wchłonął całą tą ewangelicką nekropolię, ale z tego co widzę, zobaczcie, kolejne nagrobki. Tutaj taki nagrobek w formie drzewa, taki sam jak ten, który stoi na szczycie tego obramowania. Tu oczywiście miejsce na tablicę, która już przez lata stąd zniknęła.
Również jakieś betonowe fragmenty. A tam już na granicy cmentarza współczesnego zobaczcie konwalie. Tu nawet jeszcze barwinek. To też roślinne pozostałości po cmentarzu ewangelickim. Tak samo pewnie jak ten dąb, który, kto wie, może wyznaczał kiedyś jego granice. Dalej widzę kolejne pozostałości tutaj. Także to jest nagrobek w formie drzewa. Tu miejsce na tablicę przykryte igłami, szyszkami i patykami. Tutaj jakieś zwykłe śmieci wyrzucone do lasu. Natomiast kolejny grobowiec znajdziemy tutaj. I co jest dla mnie zastanawiające, to w porównaniu do cmentarza w Lubiatowie, o którym wspominałem, który jest schowany dużo bardziej w lesie i nigdy nie został ponownie wykorzystany po II wojnie światowej, no to ten wygląda dużo gorzej od niego. Mimo że, jak widzimy, II wojna światowa nie zakończyła zainteresowań miejscowej ludności, która się zmieniła tym miejscem, no bo ciągle funkcje cmentarza tutaj były. I o ile jeszcze przez lata PRL-u, to podejrzewam, że też niszczał i nawet rozumiem z jakich powodów. No to dzisiaj przy tamtym cmentarzu ustawiona jest ładna tablica pamiątkowa. Wszystko to jest jakoś zadbane, a tutaj wygląda to marnie. Jeszcze widzę na końcu jakaś płyta. Zaraz jakoś się do niej dostaniemy. Wielki kamienny blok. Być może też część jakiegoś grobowca. Z tyłu już ogrodzenie założone pewnie przez leśników. Natomiast jeszcze tutaj wcześniej też rzucił mi się w oczy ten blok. I tu też zobaczcie lastryko stare. Ciągle można znaleźć. W samym rogu, przy takim dosyć spektakularnie pewnie zniszczonym kiedyś drzewie. I oczywiście wciąż podejrzewam, że świetnie widoczne są w tym miejscu mogiły ziemne, gdyż teren jest bardzo nierówny i porastają go głównie wrzosy.
Trzeba przyznać, że otoczenie tego cmentarza jest bardzo ładne. Zobaczcie te wrzosy, zachodzące słońce, te małe choinki po prawej i ten zagajnik, w którym skryty był cmentarz. Bardzo ładnie się razem komponują. Niemniej no z dwóch cmentarzy, które na przestrzeni kilkuset metrów można znaleźć, różnica w stosunku do nich jest olbrzymia i aż dziwię się dlaczego. A nawet powiedziałbym, że spodziewałbym się, że ten cmentarz w Lubiatowie w lesie będzie dużo bardziej zapomniany niż w rzeczywistości jest. To wszystko w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.